Doskonałość mody Twojego stylu to już trzynasta edycja. Czy moda powinna być doskonała i dla kogo ta trzynastka okaże się mniej i bardziej szczęśliwa? Zobaczmy. Trzynasta edycja Doskonałości Mody. Dla niektórych bardzo szczęśliwa, ale pytanie, czy moda powinna być doskonała?
No ja zacząłem dzisiaj dosyć kontrowersyjnie od cytatu z Karola Marksa, który powiedział, że wszystko, co się rozwija, jest niedoskonałe. I dla mnie naprawdę jest to kwintesencja tego całego ruchu, który odbywa się w modzie. Nigdy do końca nie można być pewien, pewnym tego, że dotyka się doskonałości i zawsze trzeba się pilnować, żeby konkurencja nie doskoczyła. A poza tym z modą to jest trochę tak jak z kalejdoskopem, że przekręcamy tulejkę i, i, i już pojawia się coś innego. To jest napęd, to jest energia, która co roku powoduje, że jest nowa doskonałość i nikt nie ma monopolu.
Moda nie musi być doskonała, <laughs> e, bo moda musi mieć trochę szaleństwa w sobie, trochę takiej przypadkowości, a doskonałość to jest coś, co jest obmyślane w każdym calu. I akurat w stosunku do mody to chyba nie, niekoniecznie, niekoniecznie, bo, bo dobrze jest mieć troszkę luzu w tym wszystkim.
Moda nie powinna być doskonała, bo wydaje mi się, że wtedy była bardzo nudna, bo ludzie doskonali są nudni. Ludzie doskonali, którzy nie mają żadnych wad, nie mają żadnych e, przeżyć w sobie, nie są zabrudzeni przeszłością. E, wydaje mi się, że są nudni i, i moda też by była właśnie taka. Dlatego ja uważam, że fajnie, jeżeli my e, jesteśmy niedoskonali i możemy sobie na to pozwolić. Jeżeli sobie pozwalamy na tą niedoskonałość, znaczy, że mamy dystans do siebie, do tego, co się wokół nas dzieje.
Doskonałość e, e, no, definicji oczywiście nie podam, ale e, myślę, że doskonałość to jest zawsze dążenie do doskonałości, prawda? Więc e, to jest e, próba. E, myślę, że wszyscy ci, którzy robią coś, projektują, tworzą, e, organizują firmy, no, chcą, żeby to było jak najlepsze, tak jak potrafią. W tym sensie każdy z nas na swój sposób tą doskonałość rozumie.
Ja myślę, że ta moda, która się tworzy w obecnym świecie, jest doskonała. Jest taki duży rynek mody, jest tyle kolorów, tyle fasonów, że każda z nas może zostać projektantką i stworzyć swoją własną kolekcję i to jest chyba fajne.
Czy moda musi być doskonała? Ja nie do końca jestem przekonana, czy moda musi być doskonała. Doskonałość zależy, co rozumiemy przez doskonałość. Dla mnie doskonałość to jest lekka nuda. Moda powinna być zwariowana i powinna być indywidualna. I myślę, że liczy się indywidualne podejście do mody i to jest najważniejsze moim zdaniem.
Cały czas do tej doskonałości dążę. Y, Otrzymaliśmy już jako Simple cztery statuetki i mam nadzieję, że może i dzisiaj nam się coś przytrafi. Taką mam, taką mam skromną nadzieję. Także to w tym, w tym najlepiej widać nasze do-, dążenie do doskonałości, do perfekcji.
Ja myślę, że nie ma czegoś takiego jak uniwersalna doskonałość, ale dążenie do doskonałości jest jak najbardziej wskazane. Myślę, że mm, moda to ciągłe zmiany, to ruch, to nowe inspiracje i właśnie to jest dla mnie tym dążeniem do doskonałości. E, czyli poszukiwanie, nie zatrzymywanie się w miejscu. Mm, Każdego dnia staramy się być lepsi, doskonalsi i tak samo powinno być w modzie.
Nie ma mody doskonałej, bo oni, e, kreatorzy cały czas poszukują, tak? To jest tak jak z winem. Wino nie może być doskonałe, bo cały czas szukamy tego idealnego smaku. I e, e, moda żeruje, że, że tak powiem, na, e, na zdradzie, tak? Znaczy e, trudno jest mieć e, jeden strój w szafie, także cały czas e, e, chcę, abyśmy porzucali coś na, e, na rzecz czegoś kolejnego. E, naj, najlepiej byłoby pewnie móc żyć dwieście lat, bo e, co chwila te trendy się z-, e, wracają, tak? Zataczają takie koło i dzisiaj mi się wydawało mi, e, przy niektórych, e, ubraniach, że już to kiedyś widziałam. Także, e, e, doskonale byłoby żyć po prostu, nie wiem, sto pięćdziesiąt lat i wtedy by się miało wszystkie trendy <laughs> w szafie uzbierane.